No, wymienimy sobie dzisiaj panel sterowania klimatyzacją w M L-u. Przyczyna przeważnie jest tego taka, że nie funkcjonuje pokrętło od y, ciepła i tak dalej. O, u mnie akurat funkcjonuje tu lewa strona, prawa strona nie funkcjonuje. Żeby to wymienić, musimy sobie otworzyć popielniczkę. Pod popielniczką tutaj w tym miejscu mamy dwie śrubki. Jedna jest tutaj, druga śrubka jest tutaj. Wykręcamy obydwie śrubki i wyciągamy popielniczkę. Po wykręceniu tych dwóch śrubek popielniczkę do siebie. Podnosimy ją lekko do góry. Z tyłu jest kabelek tutaj, który trzeba odpiąć, już to wcześniej zrobiłem. Łapiemy ten panel spod spodu, lekko go do siebie, na dół i cały panel mamy na wierzchu. Z tyłu oczywiście są śrubki, które trzeba odkręcić, wyciągnąć wtyczki i można go wymienić. Wtyczki mają takie zapinki, które trzeba tutaj nacisnąć. O, druga. Cyk. Wyciągamy jedną, wyciągamy drugą. Pozostają nam tutaj śrubki do wykręcenia. Po usunięciu śrubek panel wyciągamy, stary odkładamy, bierzemy sobie nowy, czy nowy w sensie używany nowy, i zakładamy go. Dokręcamy w nim śrubki. Oczywiście cztery. Podłączamy kostki.
Kostki podłączamy w następującej kolejności. Najpierw tą małą, jako pierwszą, ponieważ jak wsadzimy najpierw tamtą dużą, to ta się nam nie, jak wsadzimy tą dużą pierwszą, to ta mała się nie zapnie, albo odwrotnie. O. No i teraz sprawdzimy, czy panelik działa odpowiednio. Off. Proszę bardzo. Obydwie strony działają poprawnie. Jedna, druga. Nawiew również działa. Także jest ok. Wszystko działa poprawnie, więc wyciągamy go z powrotem, ponieważ jako pierwszy musimy zamontować półeczkę. Otóż to. Wsadzamy półeczkę na stałe. Panel tylko wciskamy. Ok. Panel na swoim miejscu. Patrzymy. Wszystko działa. Bierzemy teraz zapalniczkę. Musimy ją odwrotnie położyć. Wsadzić kabelek. Odwrócić. Wepchnąć. Działa, funkcjonuje poprawnie. Dwie śrubki.